Witajcie w następnej ale degustacji, tym razem angielskie piwo z browaru Durham Brewery. Niedaleko, jakieś dwadzieścia mil ode mnie. <clears throat> I jest to co? Azacca I P A, ale taka bardzo sesyjna, cztery przecinek cztery procent alkoholu. <clears throat> No i oczywiście to nie jest single hop I P A, bo oprócz Azacki dodano tutaj także El Dorado, Cascade i Amarillo. Czyli powinno być całkiem tropikalnie, cytrusowo. A w składzie jest woda, jęczmień, pszenica, chmiele, no i drożdże. I co jest najważniejsze, to to piwo jest refermentowane w butelce. Dlatego tak zamieszałem przy nalewaniu. Jak widzieliście, takie spore kawały e, drożdży wleciały do e, kieliszka. Kapsel jest taki sam jak i w poprzednim piwie, po prostu Durham Brewery, napis na, czer-, na czarnym tle, nic ciekawego. Powtarzam się, stare kapsle mi się bardziej podobały, były takie, no miały logo na sobie, prawda? Taki krzyż, e, tak jak i tu jest na tym kieliszku. Jest, jest, gdzieś, jest, jest, tu jest. O, no, z daleka to nie zobaczycie, ale tu może na czapeczce więcej zobaczycie. E, <clears throat> piana drobno i średnio pęcherzykowa, trochę później się zaczęła robić, e, dużo większych tych, tych pęcherzy. E, jak widzicie, na pewno jest zdecydowanie zamglone to piwo. E, <clears throat> nie wiem, czy to widzicie, ale tu od spodu jest naprawdę dużo wielkich takich kawałów drożdży. Aromat jest przyjemny, lekko słodowy, z taką dosyć fajną mieszanką takiego koktajlu, e, owocowego. Mango, troszkę papaja, troszkę ananas. No, ale też słodowość gra swoją tutaj rolę. To nie jest taki aromat, że wbija się w oczy i, i wychodzi uszami. Ale jest przyjemny. Jest przyjemny. Co prawda myślałem, że będzie bardziej wyeksponowany, e, właśnie ten aromat. No ale może to jest w smaku. Zobaczymy. Wasze zdrowie.
Hmm. Fajne. Dosyć lekkie, <clears throat> jeśli chodzi o ciało, ale ma fajną teksturę. E, czuć pszenicę. Jest tak delikatnie, troszkę kremowo, e, ale dosyć wytrawnie. Później przychodzi dosyć spora goryczka, także macie tylko kilka sekund e, na tą właśnie taki miękkie, miękki środek, e, gdzie poczujecie troszkę słodowości, no i te owoce egzotyczne. Mm, nie ma tego zbyt dużo. Troszkę cytrusowości jest też. Później przychodzi goryczka, która jest grejpfrutowa, tak, ale bardzo zestowa. I wydaje mi się, że później przychodzą ziołowe nuty także. Że to nie jest czysty grejpfrut, takie czyste białe albedo. Tylko troszkę ziołowości tam też jest, tak mi się wydaje. Ogólnie piwo jest bardzo przyjemne, e, sesyjne, łatwo wchodzące, łatwiej się, no naprawdę przyjemnie się je pije. E, raczej wytrawne, no i trochę owocowości jest tam, tak. Ha, myślałem, że będzie więcej w aromacie, szczerze mówiąc. Goryczka znowu tak jakby troszkę kanibalizowała to piwo. Przejmowała kontrolę nad całością. No ale może to jest um, ich znak towarowy, że tak powiem, um, wyróżniający. No, ktoś tam rzeczywiście lubi goryczkę, bo mm, no, te dwa piwa, które właśnie miałem, były naprawdę goryczkowe. Um, hmm. Ale ogólnie bardzo przyjemne. Łatwo się pije, tak jak powiedziałem. Sesyjne. W miarę właśnie takie egzotyczne, cytrusowe. No i ta goryczka jest naprawdę na wysokim poziomie. Może przez to, że nie ma takiej dużej słodowości. Ale naprawdę fajnie, fajnie tutaj ona e, jest wyeksponowana. Co mi się podoba, bo ja lubię gorzkie piwa. Może to jest takie bardziej oldschoolowe, że goryczka jest porządna. Ale oni zawsze robili takie oldschoolowe piwa, takie bardzo tradycyjne. Robili belgi-, belgijskie piwa, robili <clears throat> tradycyjne I P A. Tak, na przykład Bombay.
Naprawdę to było bardzo esencjonalne, ciężkie I P A, które rzeczywiście wytrzymałoby tą drogę do, do Bombaju. No, dobre piwo, łatwiej się pije, sesyjne. No, można przy tym posiedzieć. Mnie się podoba. Warto spróbować. Eee, tylko ostrzegam, ono jest gorzkie. Ono nie jest słodkim milusie i, jest, i nie jest milkshake'iem. Nie, ono jest gorzkie. Ono jest gorzkie jak I P A. Tak jak powinno być. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.